Proszę Państwa, oglądałem pod koniec czerwca rekonstrukcję wydarzeń czerwcowych w Ursusie. Przygotowane pod kierunkiem Anny Rakoczy widowisko robiło wrażenie. To już trzydzieści pięć lat minęło. Przy mocno zużytym budynku zakładu montażu ciągników rozgrywały się sceny, epizody wynotowane z autentycznych wspomnień uczestników ówczesnych wydarzeń. Młodzież z wielkim przejęciem wykrzykiwała słowa buntu swoich rodziców i dziadków wobec komunistycznej władzy. Było to potrzebne i poruszające widowisko. Ale moją niecną, satyryczną naturę męczyło pytanie, kiedy ta młodzież zbuntuje się na własne konto przeciwko obecnej sytuacji Ursusa, kiedy dostrzeże ponury trend gospodarczy, jakim jest postępująca likwidacja krajowego przemysłu, stoczni, F S O, Ursusa, Poznańskiego, Cegielskiego i tysięcy innych zakładów pracy. Również w Poznaniu wspominano w tych czerwcowych dniach robotniczy bunt z roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego szóstego, niezwykle ważny etap polskiej drogi do wolności, okupiony krwią i cierpieniem. I znowu rodzi się pytanie, czy nasza obecna, szczęśliwie odzyskana wolność musi prowadzić do zaniku polskiego przemysłu. Wolność w cudzysłowie, bo jakość tej wolności to jest odrębny temat do, do odrębnych rozważań. W czasie P R L-u, jak może niektórzy starsi ludzie pamiętają, konsekwentnie i dosadnie szydziłem z ówczesnej durnej, wiecznie deficytowej gospodarki, ale po osiemdziesiątym dziewiątym roku wierzyłem naiwnie i pewnie nie byłem w tym osamotniony, że nowa Polska będzie naprawiać, a nie likwidować niewydolne fabryki, modernizować, ulepszać, przestawiać, yy, a nie zamykać całe działy, sfery, branże. Dokąd prowadzi taka polityka? Dokąd prowadzi obecna polityka gospodarcza? No na chłopski rozum widać, że prowadzi do sytuacji greckiej. Trwa bowiem nieustanne ograniczanie rodzimej przedsiębiorczości z jednoczesną ekspansją na polskim rynku zagranicznych banków i ponadnarodowych koncernów. W ten sposób Grecja stała się kolonią banków niemieckich i francuskich. No wydaje się niestety, że Polska zmierza w podobnym kierunku. Długu Tuska blisko osiemset miliardów nie da się zwrócić bez dramatycznych cięć i perturbacji społecznych. Nie wiem, kiedy to nastąpi, ale to zmierza w tym kierunku. Może dobrze byłoby zatrzymać ten proces. Na szczęście Polska w odróżnieniu od Grecji ma za sobą doświadczenie Solidarności, które, miejmy nadzieję, nie pozwoli zepchnąć nas do roli kolonialnej guberni niemieckich i francuskich bankierów. Wielotysięczna demonstracja Solidarności w Warszawie trzydziestego czerwca powinna przypomnieć wszystkim rodakom, że nie jesteśmy bezradni, tak jak nie byli bezradni w znacznie trudniejszych warunkach politycznych bohaterowie czerwca pięćdziesiątego szóstego roku, Wybrzeża siedemdziesiątego roku, czerwca siedemdziesiątego szóstego i Solidarności lat osiemdziesiątych.
Rzeczpospolita cytuje Kazimierza Grajcarka z Komisji Krajowej. Wbrew temu, co nam się wydawało, system totalitarny bynajmniej nie przeminął. Władza, jak w P R L-u, nie rozmawia z ludźmi. Otóż to właśnie. Nasza władza lubi być klepana po plecach na salonach Brukseli. Od czasu do czasu trzeba więc ją klepnąć na warszawskiej ulicy, by nie zapomniała, kto ją wybrał i w jakiej sprawie i komu ma służyć przede wszystkim. O tym mówiły niektóre transparenty. Polityka wasza, bieda nasza. Taka jest kibiców wola, wolna Polska bez matoła. Donald Cudoku przestanie rządzić w tym roku.